28 września 1990 roku zmienił bieg polskiej radiofonii. Warszawianie w swoich radioodbiornikach usłyszeli wtedy sygnał Radia Gazeta, pomysłu Andrzeja Wojciechowskiego. Zachwycili się, bo po raz pierwszy w historii zagrało im radio inne niż znane do tej pory. Nowe radio nadawało najpierw z niewielkiej siedziby Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego przy ulicy Nowy Świat 49. To właśnie na tym słynnym balkonie na Nowym Świecie rodziły się w głowach młodych dziennikarzy śmiałe koncepcje nowatorskich programów. To tam przecież powstał pomysł porannych rozmów z politykami. Wkrótce Radio ZET przeniosło się do pomieszczeń w kamienicy przy ulicy Pięknej ze skróconą już i dźwięczną nazwą Radio ZET. I tu były balkony, na których można było snuć plany i koncepcje na przyszłość. Radości dziennikarzy nie było końca. Na wielkie otwarcie przybyły liczne delegacje, nawet te z konkurencyjnych rozgłośni. Rewolucja stała się faktem w 1994 roku. Radio ZET dostało koncesję na nadawanie we wszystkich polskich miastach i zaczęło podbijać serca Polaków. Któż nie zna tych melodyjek podśpiewywanych pod nosem w pracy, na zakupach czy w samochodzie?
Radio ZET i już!
Któż nie kojarzy tej charakterystycznej zetki, która przez całe lata była znakiem rozpoznawczym Radia ZET? Dzisiaj Radio ZET jest jedną z pierwszych stacji komercyjnych w naszej ojczyźnie, które wprowadziły nowy, dynamiczny sposób podawania informacji i prowadzenia audycji. Od 13 lat Radio ZET nadaje swój program z biurowca w centrum stolicy przy ulicy Żurawiej 8. Słucha go codziennie 6 milionów Polaków. Audycje nadawane są z nowoczesnych studiów, jak przystało na XXI wiek, w przystosowanych także do emisji telewizyjnej i internetowej.